Fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny numer czterysta trzydzieści pięć, dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Zesłanie Ducha Świętego. Wieczorem, jak szłam przez ogród, usłyszałam te słowa. Będziesz wypraszać z towarzyszkami swymi miłosierdzie dla siebie i świata. Zrozumiałam, że nie będę w zgromadzeniu, w którym obecnie jestem. Widzę jasno, że jest względem mnie inna wola Boża. Jednak nieustannie wymawiam się przed Bogiem, że ja jestem niezdolna do spełnienia tego dzieła. Jezu, przecież Ty najlepiej wiesz, czym jestem. I zaczęłam niemoce swoje wyliczać przed Panem. I zasłaniałam się nimi, aby wymawianie moje uznał, że jestem niezdolna do spełnienia zamiarów Jego. Wtem usłyszałam te słowa. Nie lękaj się, ja sam uzupełnię wszystko, czego Tobie nie dostawa. Jednak przenikły mnie do głębi słowa te i jeszcze więcej poznałam nędzę swoją. Poznałam, że mowa Pańska żywa jest i przenika do głębi. Zrozumiałam, że Bóg ode mnie żąda doskonalszego trybu życia. Jednak stale się wymawiałam nieudolnością swoją.